Mam nadzieję, że już na tym etapie wiesz, że WYSZUKAJ.PIONOWO jest już funkcją passé. Jeżeli masz do dyspozycji Excela 365 i możesz korzystać z funkcji X.WYSZUKAJ, to ona powinna rozwiązywać większość Twoich problemów, gdzie potrzebujesz dwie tabelki ze sobą porównać czy przypisać dane z jednej tabelki do drugiej. Zanim przejdziemy do omawiania rozwiązania, to pamiętaj, żeby zasubskrybować nasz kanał, włączyć powiadomienia. To wideo jest kolejnym z cyklu naszego kalendarza adwentowego 2024, gdzie codziennie odkrywamy jedno okienko z jedną Excelową sztuczką. I zasubskrybujesz, to nie ominą Cię takie sztuczki w przyszłości. Popatrzmy na dane. Mamy tutaj dane w dwóch obszarach danych. Nie są to prawdziwe Excelowe tabele. Zaraz przejdziemy do tego, żeby one były tymi prawdziwymi Excelowymi tabelami. Niemniej jednak już na tym etapie widać, że mamy dwie kolumny, markę i model, oraz dwie takie same kolumny w cenniku, markę i model. Czyli mamy producenta telefonu, mamy konkretny model, mamy datę sprzedaży i wysyłki i ja bym chciał, żebyśmy byli w stanie przypisać tutaj cenę cennikową tego produktu. Utworzę sobie tutaj nową kolumnę, cena cennikowa. Natomiast na czym polega sztuczka w tym rozwiązaniu? Otóż samo przypisanie ceny nie może się odbywać tylko na podstawie marki czy modelu, ponieważ może się tak zdarzyć, że dwóch producentów będzie miało ten sam model, ten sam kod, natomiast będziemy chcieli mieć złączenie marki i modelu w momencie, kiedy przypisujemy wartość cennikową. I tutaj z pomocą przychodzi nam funkcja X.WYSZUKAJ, która takie wyszukiwanie po dwóch kolumnach ma w zasadzie zaszyte w swoim DNA. Zanim przejdziemy dalej, utwórzmy dwie prawdziwe Excelowe tabele. I tutaj przypominam, Ctrl T rozwiązuje problem szybkiego tworzenia tabeli i taką samą tabelę tworzę w drugim miejscu. Zwróć uwagę, że tutaj mi podpowiada Excel, że mój nagłówek w komórce K1, który jest przyklejony do tabeli, powinien się w nim znaleźć. Ja się z tym nie zgadzam, dlatego zmieniam mu zakres danych na K2. Zmienię od razu nazwę mojej tabeli na cennik, zgodnie z dobrą praktyką, i zmienię jeszcze formatowanie, tak żeby one się czymś odróżniały. W jaki sposób zbudować porównanie funkcji X.WYSZUKAJ na dwóch kolumnach? Nic prostszego. Zaczynamy od funkcji X.WYSZUKAJ i jako szukaną wartość, czyli to, z czym będziemy próbowali się udać do drugiej tabeli, żeby odnaleźć cenę, stanowi mi złączenie marki oraz modelu. Natomiast najfajniejsza sztuczka w tym wszystkim polega na tym, że szukaną tablicą może być tablica, którą ja złożę w locie. Ona nie musi istnieć wcześniej. Ja nie muszę wcześniej utworzyć sobie dodatkowej kolumny takiej technicznej, co byłoby wymagane w przypadku funkcji WYSZUKAJ.PIONOWO. Tylko mogę od razu powiedzieć, że moją tablicą jest złączenie dwóch kolumn. Więc zaznaczam sobie kolumnę z marką, zaznaczam kolumnę z modelem i w tym momencie Excel w locie będzie tworzył taką tablicę, która stanowi złączenie tych dwóch rzeczy. Bardzo fajnie można to zobaczyć, jak podświetlicie sobie tutaj dwie kolumny, co się tak naprawdę tutaj dzieje. Widzimy, że jest złączenie Apple iPhone 14, czyli w pierwszym wpisem jest już złączenie dwóch pierwszych elementów z mojej listy, czyli Apple i iPhone 14.
Następnie muszę określić, co ja bym chciał tak naprawdę przynieść z tej drugiej tabeli, więc jako zwracaną tablicę wskazuję cenę. Mogę się jeszcze pokusić o to, żeby w funkcji X.WYSZUKAJ zadbać o rezultaty, które z jakiegoś powodu nie byłyby odnalezione, czyli w przypadku, gdyby nie odnaleziono, chciałbym zostawić komórkę pustą. Zatwierdzam Enterem. Teraz zobacz, co się dzieje. Gdyby tak było, że zarówno marka Apple ma telefon, który się nazywa Tel1 i Samsung też ma Tel1, ja dostanę poprawne wpisy, niezależnie od tego, czego będę tutaj szukał. Zobacz, zmienię w tej pierwszej wartości Apple Tel1, mam przypisaną wartość Apple'a Tel1, czyli 4999. Jeżeli to samo zrobię dla wpisu z Samsungiem Galaxy, cena to jest 4599, więc widzę, że to wyszukiwanie na podstawie dwóch kolumn działa. I funkcja X.WYSZUKAJ rozwiązuje bardzo wiele różnych scenariuszy, które kiedyś były bardzo ciężkie do uzyskania za pomocą funkcji WYSZUKAJ.PIONOWO. Ja szczegółowo omawiam tę funkcję w kursie e-learningowym z Excela średnio zaawansowanego, do którego link znajdziecie powyżej. A żeby nie omijały Was takie sztuczki, no to pamiętajcie, żeby zasubskrybować i odwiedzać nas z włączonymi powiadomieniami.